Tak.
Siemano, z tej strony Shadow X Pompa, wraz ze mną jest dzisiaj.
Marcik Sawaty.
I gramy sobie Mirage uproszczony.
У меня в профиле не написано по-русски. Молодец.
O, to musimy do tych iść, niestety.
В смысле написано написано.
I spoko. Niestety dołączyliśmy dopiero po dwóch rundach, teraz jest w trakcie trzeciej rundy jest.
Mhm.
Dobra.
Kurde, przegrywamy, to jest najgorsze.
Ты, блядь, успокойся, кусок говна ебаного.
Ja pier...
Weź na chwilę kamerę naszą. Ja wszystkich powyciszam.
Агрессивные, блядь.
My jesteśmy w tero.
Aha.
И за что ты кикаешь, ты кусок говна?
Gościu ma zwykłą AWP?
Nie.
Jaką ma?
Menovoir.
On jest fajna. Nie chcę ostrości łapać.
Nie opłaca się nagrywać. Kamery nie ma.
Ale ostrość, ale ostrość! Jaka ostrość, ja.
Kanuta, bo gościu ma wykupione.
Ale ja nie zginąłem.
Dobra, to ja nic kupię, żeby się na AWP. Ej, czekaj, bo ktoś coś rzucił na bank. A, to wyrzuć.
Negewa!
Dobra, gramy panowie i panie.
<laughs>
Jeśli ktoś to w ogóle będzie oglądać. Dobra, ostrość.
No, popatrz się nawet.
Ale myszka nie. Ostrość dobra, ale myszka nie.
Bo jak przybliżasz, to masz lepszą ostrość.
Залупа.
Ha. Headshot.
Widziałem.
Weź mu broń.
Dobrze, normalnie mnie zabił.
Po prostu cię założył.
Powtóreczka. Mało HP miałem. Może dlatego.
Masz.
Ostrość traci.
Nie straci, patrz.
Traci, patrz.
A jak to stracił ostry?
No i straciło.
Mówiłem.
Powiem wam tak. Nabijcie chociaż jednego lajka, chociaż nabijcie pod filmem i wrzucamy kolejny. AWP.
Go B.
Wiesz o tym, że to słychać?
Wiem.
CT też słyszą.
No i wali mnie to.
Ło. Dostał!
No wiem.
Dobrze. Kałacha, zmiana kałacha.
W tym momencie to ja nie mogę.
Flesza rzuć. Nie, to jest smoke. Nie, flesza rzuć. Ajajaj.
On co mnie
Jest replay.
ze skoczka mnie zabił. Ale headshot zrobił prawie.
Ale kamera ostro się nie traci.
O, dobra kamera.
Wziął naszą AWP.
Ale ty śmieciu, zarąbę cię. Moja.
Chuck Norris.
A ja nie chciałem tamtego trafić, co był ten. Na beki zastrzeliłem. Ginie śmiechu.
To Man of War to jest jakiś statek, coś tam, jakoś tak.
Nie wiem.
Co on robi?
Co za wyczucie, ja pierdzielę. Co refleks.
Jak to można, ale miał szansę. Nie, nie miał szansy. Jakby miał kałaszka czy coś, to miałby jakieś szanse.
Klikajcie tego. Klikajcie tego.
Dobra, jedziemy teraz z kałaszka.
Na A. Go A.
Go away. Żartowałem. Może powinno być, że żartowałem.
Sól. A wszyscy na A poszli. On strzela. Teraz ty se postrzelaj.
Dostał! Dostał banie przez ścianę. Ale ja mam ekspert AK. Zabiłem tysiaka. No w sumie zabiliśmy tysiaka.
Co? Ciekawe, czy z awki ten ktoś zabił Stysiaka. Ja zabiłem na pewno z awki,
Oj, przepraszamy was za to powiadomienie, ale to pewnie z tableta.
bo tablet jest koło nas.
Wiktor, musisz się postarać, masz awkę. Coś z tą myszką.
Myszka.
Myszą. Desuję. O nie.
Dostał.
Ja słyszałem, że desuję, ale dobra. Czemu tak mało hajsu mam?
Nice. Nice team.
Let's go, my friends. Gdzie to było rzucone?
Z Akademii taktycznej Izaka na bombsite. Jeśli to w ogóle dobrze poleciało.
Dwa flesze. Ja prawie, prawie.
Musiał oberwać.
Prawie Shadowek. Co on zrobił?
Musiałem zmienić.
To chyba lepsze. Co ma skina?
Thanks. Nice, nice. Plecy, ziom. Pas, pas.
A tu nie ma hakerów. No to dobrze. Sam na dwóch to nie wiem co.
Лазь на А, слышишь?
Ale dostał flesza na ryj. To ja kolejnego.
Aj.
Это наводка была. Это читер.
Aj, aj, aj.
Читер, читер.
Miał lepszą broń.
W sumie też prawda. Lepszą broń miał.
Он через стенку навелся, вы видели?
Trudno, ale o jeden punkt przegrywamy.
Да.
4-3.
Ты охуела, говорит.
Jak filmiki będą trwały krócej niż 15 minut,
В Новосиб приезжай, пидор.
pamięci nam nie starczy na kamerze.
А что ты
Boże.
Тогда ебало завали.
Ale zrobię sarasza z gościem.
Ой-ой-ой, блядь.
Dobra, robimy rusha tutaj teraz.
Молчи, батюшка.
No, no, idź. Wiedziałem, że tam flesza rzucą.
Uważaj tutaj, czy ktoś nie kampi, patrz.
No już sprawdził.
Dobra, tu nikogo. Uważaj tutaj na górze, na górze, na górze. Dobrze. O kurde. Ale dobrze gościu gra za WP. Dobra, zginął. Dobrze jest.
No one X
Ojć, ojć, ojć. Zaraz nam pamięci nie starczy. Kurde. Ajajaj.
Oh my god.
A, dobra, wygramy to.
To do 11 minut?
Nie. Dłużej.
Do 4.
Filmiki będą trwały krócej na pewno niż 15 minut, albo równe 15 minut. To już zależy.
Ale chyba 14 będą trwać.
Palas. Wnętrze pałacu.
Jezus, jaki łeb.
Sejwuję.
Pałac, idioci. Zrobisz. Jaki łeb, nie wierzę w to. Żeby go skos.
<laughs> Nice. Że ale go wziął, no nie?
Kosy go zabił, jak kurde. Ja wybuchło. Ej, chłopie, hajsu nie ma, śmieciu.
Ja też się nie miałem.
Miałeś.
Give it back, man!
Nie trafisz sobie. No, pistoletnica może trafić. Po co żeś tego smoka rzucił?
No bo myślałem, że on go zabije. Wow. Ale mnie straszył.
Masz pakę, czemu nie podkładasz? Go!
Nice.
Ej, daję za chwilę tego.
Aha. Jeśli nie wiecie, to zróbcie tak. A, konsola nam się zepsuła. No, nie pokażemy wam. No niestety.
To chyba w następnym odcinku będzie.
No raczej. O ile takowy będzie, jeśli będzie jeden like chociaż. I chociaż 10 wyświetleń. O tyle prosimy.
O Jezus Maria. Nie trzymaj tak celownika, tak ten, blisko strasznie. Czy to jest na jeden? Na dwa.
To jest na jeden.
To jest na dwa.
Teraz na jeden.
No właśnie. Puśćcie.
Może być. No to my chyba już będziemy się z wami żegnać. Jeśli chcecie wiedzieć, czy wygraliśmy, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzach, że chcecie wynik, że chcecie wynik meczu. No a jeśli nie będziecie chcieli wyniku meczu, no to już wasza sprawa, czy chcecie, czy nie. Plenty. Więc dzięki wam za oglądanie. Byłem ja, Shadow X Pompa i Marcix. To tyle w odcinku.
Sałaty.
Do widzenia. Narazka.
Nara.